Za mną widzicie dwa gatunki nawłoci. Nawłoć kanadyjską oraz nawłoć późną, czyli olbrzymią. Są to gatunki ekspansywne, które wypierają chociażby naszą polską nawłoć pospolitą, ale także inne rośliny lecznicze, takie jak chociażby wrotycz. Ja w swojej okolicy nie spotkałam w tym roku nawłoci pospolitej. Wszystkie nawłocie mają właściwości lecznicze podobne, działają na zapalenie pęcherza, zapalenie nerek, wspierają przy kamicy nerkowej, ale także działają na potnie, także przydadzą się przy gorączce, przy przeziębieniu i grypie. Także zbierajcie nawłoć, co więcej, wyrywajcie ją z korzeniami, żeby nie rozrastała się tak masowo, jak się rozrasta i pozostawiła więcej miejsca dla naszych roślin leczniczych, takich jak wrotycz, krwawnik czy nawłoć pospolita. Z nawłoci możecie zrobić nalewkę, możecie ją ususzyć, możecie zrobić ocet czy sól ziołową.
To jest nawłoć późna olbrzymia, a to jest nawłoć kanadyjska. Nawłoć późna olbrzymia ma łodygę nieowłosioną, natomiast nawłoć kanadyjska ma łodygę owłosioną.
Nieowłosiona łodyga. To jest to, co odróżnia nawłoć późną, czyli olbrzymią, od nawłoci kanadyjskiej.
W moich okolicach niestety nie znalazłam naszej rodzimej nawłoci pospolitej. Tu wszędzie rośnie nawłoć kanadyjska i trochę nawłoci późnej, czyli olbrzymiej.